Cześć, tu Marcin Osman, wydawca polskiej wersji książki Tony'ego Robbinsa Niewzruszony i polskiej wersji książki Przebij się Gary'ego Vaynerchuka. Zapraszam Cię do obejrzenia niezwykłego wywiadu, rozmowy, gdzie sam Gary Vee, Gary Vaynerchuk przepytuje Tony'ego Robbinsa. W tym wywiadzie patrzysz, obserwujesz, kto jest większym samcem alfa, czy Robbins, czy ten drugi. Gary Vee! Gary Vee! Chłopaki rozmawiają o biznesie, rozwoju, marketingu, bardzo grubych, fajnych, ciekawych tematach, a my specjalnie dla Was jako osmpower przygotowaliśmy polskie tłumaczenie. Tomek Kućma, najlepszy, najlepszy głos audiobooków polskich, czyta dla Was tłumaczenie. Owocnego oglądania.
Hey everybody, this is Gary Vaynerchuk, and this is episode 242 of the Gary Vee Show.
Hej, tu Gary Vaynerchuk, a to odcinek 242 Ask Gary Vee.
I mean, I don't really even know what else to say.
I nie wiem, co więcej mam powiedzieć.
Legend in the room.
Legenda w pokoju.
You know what I really like, Tony, and I'll just get right into it?
Wiesz, co naprawdę lubię, Tony?
Thank God for your documentary, because people realized that you cursed, and that gave me the air cover.
Dzięki Bogu za twój dokument. Bo ludzie zrozumieli, że zakląłeś i to mi dało przykrywkę.
People are like, oh, Gary, it's okay that you curse now.
Okej, Gary, to nic złego, że przeklinasz.
I'm like, thank God. I was pumped.
Uf, Bogu, dzięki.
People were like tweeting, like, Tony curses like Gary.
Ludzie tweetowali, Tony klnie jak Gary,
I'm like, yeah.
I need to bring you to my talk so that
yeah!
Yeah, <laughs> exactly.
people will feel good about me after listening to you. So we're doing the same thing for each other.
<laughs> Tony, for the
<laughs>
Dla tej 1/4 człowieka, która może nas teraz oglądać i nie wiedzieć, kim jesteś, daj mi sekundę, bo to jest oczywiście wielki dzień, nowa książka, ale super zdjęcie, naprawdę dobre.
quarter of a person that is watching right now on live stream and on the show that doesn't know who you are, why don't you give me the 1 second thing? And obviously today's a big day, new book. What a nice shot. That's a good one. This is pretty quick. Your last month, it was a finance book,
To dość szybko, w ubiegłym miesiącu
I didn't write a book for 25
not.
nie napisałem książki od 25 lat.
years. I like writing books like I like selling my organs to the black market.
Pisanie lubię tak samo jak sprzedawanie swoich organów na czarnym rynku.
I hate it, but I really wanted to write a book that would protect people because, you know, we're in the 8th year of a bull market, second largest in history.
Nie cierpię tego, ale chciałem napisać coś, co zabezpieczy ludzi, bo mamy 8. rok wzrostów na rynku, drugi największy w historii, więc
Everybody knows a crash is coming. There's all this volatility.
I like this
wszyscy wiedzą, że krach nadciąga.
And I want to really protect people, but
subject.
Więc naprawdę chcę ludzi ochronić, ale co ważniejsze, pokazać im, jak krach może być świetnym momentem ekonomicznym w twoim życiu.
more importantly, show them how a crash is one of the greatest economic times in your life if you're prepared for it, to leapfrog from where you are to where you want to be.
Jeśli się do niego przygotujesz, może być trampoliną do miejsca, w którym chcesz być.
So if you're a millennial out there and you got all this debt from school still, which is crazy.
Wy, milenialsi, którzy wciąż spłacacie długi szkolne, co jest szalone.
I know how stressful it must be for you.
Wiem, jakie to musi być stresujące.
Bottom line is,
I like this subject.
Najważniejsze, że możesz się dosłownie odbić w takim momencie.
you can literally jump during this time. Or if you're a baby boomer and you didn't get started till way too late, you think it's too late.
A może jesteś z wyżu i nie zacząłeś aż do teraz, kiedy jest już za późno.
It's not too late in these situations because the corrections provide opportunities like never before.
Nie jest za późno w tej sytuacji, bo korekty tworzą możliwości jak nigdy dotąd. A ludzie po prostu są do tego nieprzygotowani.
And people just aren't prepared for it. So I have a partner named Peter Mallouk.
Napisałem to z Peterem Malukiem, to jedyny człowiek ogłoszony przez Baronsa doradcą finansowym numer 1 w USA 3 razy z rzędu, dwukrotnie przez CNBC i w tym roku przez Forbesa, więc teraz jestem jego wspólnikiem, zasiadam w zarządzie jego firmy, a on rozwinął swój biznes od zera w 2008 do 2 miliardów w najgorszych ekonomicznie czasach, bo ostrzegał wszystkich, że będzie krach.
Yep. He's been rated, he's the only man in history rated the #1 financial advisor in the United States 3 years in a row by Barron's, 2 years in a row by CNBC, and this last year Forbes, this year Forbes just came out with their first list, and he's #1. So I want people to know I'm his partner, I'm on his board of directors, but he has grown his business from nothing in basically 2008. He grew it to 2 billion during the worst economic time because he warned everybody, there's going to be a crash.
Oto co macie zrobić, żeby nie stracić pieniędzy, a to, żeby zarobić więcej podczas krachu, więc bez reklamy do 2 miliardów.
Here's what you're going to do so you don't lose money, and here's what you're going to do so you make more money during the crash than anybody imagined. So with no advertising to 2 billion. Now when I joined him a year ago, we're partners, it was 17 billion, now 23.5 billion in assets because this guy knows what he's doing.
Dołączyłem do niego rok temu i miał już 17 miliardów aktywów, a teraz 23, bo ten gość wie, co robi.
So I took the Best of what I learned from the 50 best investors in the world, from Warren Buffett to Ray Dalio to Carl Icahn, shrinked it down into just something you can
Wziąłem najlepsze z tego, czego się nauczyłem od 50 najlepszych inwestorów świata, od Warrena Buffetta do Raya Dalio.
Really not,
take 4
Ścisnąłem to wszystko do... No
by the way,
hours.
właśnie, miły rozmiar.
yeah, nice size.
Yeah, my last one's
Ostatnia miała
Yeah, different size, right?
675 pages.
675 stron.
My whole focus here is destroy the fear with real results, with a real strategy, make it a playbook, and get people so they can really win.
Tu skupiam się tylko na tym, by zniszczyć strach przez prawdziwe rezultaty, prawdziwe strategie, nauczyć ludzi, jak mają naprawdę wygrać.
For my audience, I don't know, I don't talk about this often, but I've mentioned a couple times in the vlog, both Wine Library, yes, my family business, and VaynerMedia were built out of horrible crashes.
Dla moich widzów nie mówię o tym często, ale wspominałem na vlogu, że zarówno Wine Library TV, mój rodzinny biznes, i VaynerMedia zbudowałem w czasie strasznego krachu.
You know, I got involved in Wine Library full time in 99, and just as I started getting going, 9/11 happened and the 2000 crash happened, and VaynerMedia was started in 2009, right on the back of all the issues.
Wine Library to był 99 rok. Jak tylko zacząłem, przyszedł 11 września, a wcześniej krach 2000 roku. A VaynerMedia ruszyły w 2009 na plecach wszystkiego, co się wtedy działo, więc jestem wielkim fanem i dam wam jedną radę.
So for me, I'm a big fan of this, and I will say one other tidbit. There's a lot of youngsters who are watching who are on the flip side, are not sitting with debt, who are making some money being influencers, have found themselves into some quick 50, 100,000.
Ogląda nas wielu młodziaków, którzy są po drugiej stronie. Nie mają długów, zarabiają jakąś kasę jako influencerzy, znaleźli sposób na szybkie kilkadziesiąt tysięcy.
Nothing will turn $50,000 in cash into millions of dollars quicker than a bust.
Nic nie zmieni 50 tysięcy dolarów gotówką w milion szybciej niż krach.
Yeah, that's absolutely correct.
So let me,
Krach, w którym aktywnie uczestniczysz,
Well, a bust that you participate in.
well,
przygotujesz się.
<laughs> Right?
right, so
You're prepared for it, you
Może
that's right.
take
So
i ciebie to
advantage.
here's something you might find this interesting.
zainteresuje.
Yeah.
I am sitting on more cash, and not because I've made more.
Siedzę teraz na większej gotówce, nie dlatego, że zarobiłem więcej.
I am actively sitting on cash right now because my hope is that there is a meltdown and I can buy things for 20 cents on a dollar, 5 cents on a dollar.
Aktywnie siedzę na gotówce w tej chwili, bo czekam, aż firmy zaczną się topić i będę mógł kupić coś za 20 centów za dolara, 5 centów za dolara.
How long you been in cash?
Od jak dawna siedzisz na gotówce?
About a year and a half.
Jakieś półtora roku.
So you're a perfect
Talk.
Więc jesteś świetnym
Talk.
person to chat with, because I
przykładem. Ja też
Let's do it.
had the same mindset before.
wcześniej tak myślałem.
Yes.
Po rozmowach z tymi ludźmi odkryłem kilka naprawdę ciekawych faktów.
After interviewing all these people, I learned some really interesting facts. First of all, trying to time the market.
Wyczuć odpowiedni moment na rynku?
Impossible.
Yeah, and Warren Buffett said to me,
Niemożliwe.
Impossible.
listen, all these market forecasters you see on CNBC say their whole purpose in life is to make fortune tellers look good
Warren Buffett mi powiedział, słuchaj, ci wszyscy przepowiadacze rynku, których widzisz w CNBC, mają jedno zadanie w życiu, żeby
Yeah, that's
because no one can do it.
analitycy dobrze
I can't do it.
exactly right. That I know.
wyglądali w mediach. Nikt tego nie przewidzi, ja też nie umiem.
So, but logically you say, I'm waiting for the crash because it's gonna come.
Ale logicznie myśląc, jak mówisz, czekam, kiedy przyjdzie krach, ale kiedy ludzie czekają,
But while people are waiting,
People are making money.
inni zarabiają na 100%.
100%.
unbelievable amounts of money.
100%.
Niewiarygodne pieniądze, 250% w 2008, a w listopadzie przy wyborach 14,5%, prawda?
250% since 2008. How about just since November with the president, it's 14.5%, right?
So tell me how I'm doing this wrong or right.
Powiedz mi, co robię dobrze lub źle, bo z resztą mojej działalności, bo to tylko kawałek mojego majątku, jestem ultra agresywny
What I'm also doing with the rest of my activity, because it's not it's a piece of my wealth, I'm being ultra aggressive and driving the other way there and playing on both sides of the extreme.
i gram z drugiej strony, a więc obstawiam z obu stron, rozumiem?
I get it. The whole secret,
So like not real estate or like,
Nie tylko nieruchomości.
yeah, I get it.
yeah.
The whole secret is diversifying,
Tak, cały sekret to
That's right.
obviously, and knowing where you're strong, where you're weak.
dywersyfikować, oczywiście, i wiedzieć, gdzie jesteś mocny, a gdzie słaby, ale trzeba też wiedzieć o rynku,
But what people should know about the market, because it's really important, the stock market has provided, you know, you and I have know a million people that have made a fortune and then go broke,
bo my znamy milion osób, które zbiły fortunę, a potem wszystko
That's right.
whether it be an athlete or an
straciły, prawda?
That's right.
Sportowcy, aktorzy.
actor or anybody of that nature.
Unlimited people.
Because no matter how, you never, what's his name right now?
Jak on się nazywa?
I just saw 50 Cent just went bankrupt.
Niedawno widziałem, niedawno zbankrutował.
He made $100 million on vitamin water because he got a tip.
Zarobił 100 milionów dolarów na witaminizowanej wodzie, bo dostał cynk, a teraz bankrutuje.
He made like $400 million in broke. He's about to go through the divorce. What's his name?
Przechodzi też rozwód.
Pirates of the Caribbean.
Jak on się nazywa? Piraci z Karaibów.
Johnny Depp.
Johnny Depp?
Johnny Depp made 750 million, three quarters of a billion, and they say he's going to go bankrupt now.
Johnny Depp, właśnie. Miał 750 milionów, 3/4 miliarda, a mówią, że teraz zbankrutuje, bo wydaje 30 tysięcy
He spent $30,000 a month on wine, <laughs> So you should have got him a
I
miesięcznie na wino.
wine.
got a couple pieces of that.
Mam tu kilka takich przykładów.
<laughs> But the Of the matter is,
Yeah.
Ale chodzi mi o to, że fortuny nie robi się zarabiając.
you don't earn your way to a fortune. The way you have a fortune long term is you make money your slave.
Trzeba ze swoich pieniędzy zrobić niewolników.
You and I have done it through multiple
Ty i ja robimy to przez
Yes.
businesses, right?
wiele różnych biznesów, prawda?
But the other way to do it is through the investing.
A drugi sposób to inwestować.
And I always tell people, no matter how great your business is, you should have a money machine on the right side of you with no employees, with no moving parts.
Nieważne jak świetny masz biznes, gdzieś z boku powinieneś mieć maszynkę do robienia pieniędzy, bez pracowników, bez ruchomych części wymagających od ciebie godziny czasu dziennie.
It takes 15 minutes a year once you know what to do. That's what this is. Let's talk about the market for a second.
A teraz pomówmy o rynku.
People wait to try to time the market.
Ludzie próbują wyczuć właściwy moment.
Yes. So watch this.
I co się dzieje? Po pierwsze, korekta pojawia się co roku.
And first of all, you get a correction every year. People are overreacting, and I tell people the market never took a dime from anybody.
Ludzie panikują. Rynek nigdy nie odebrał nikomu ani grosza.
Only you did that because you got fearful.
Sam to zrobiłeś, bo się wystraszyłeś. Od 1900 roku przez 116 lat mieliśmy średnio jedną korektę rocznie.
Yep. So last year, since 1900, 116 years, we've had an average of one correction a year. Correction, by the way, for people who don't know, it is when it goes from a market high, you drop by 10% up to 19 and 99% is at 20% or more, it becomes a bear market or a crash.
A korekta, jeśli ktoś nie wie, to moment, w którym rynek jest wysoko i spada nagle o 10% do 19%, bo jak spada o więcej niż 20%, to jest już rynek niedźwiedzia lub krach.
So we get one of these every year.
A więc co roku mamy coś takiego.
So last year in January, worst January in the history
W ubiegłym roku w styczniu, to był
Yep.
of the market,
najgorszy styczeń w historii rynku,
I remember.
$2.2 trillion meltdown.
Yep.
People are freaking out.
2,2 biliona wyparowało.
Market drops 900 points in a day.
Ludzie wariowali, rynek spadał o 9 punktów dziennie.
All the wealthiest people in the world are Davos.
Yep.
They go interview
Yep.
Najbogatsi ludzie świata byli w Davos.
Ray Dalio, the number one hedge fund guy in the history of the world.
Pytają Raya Dalio, najbogatszego w historii człowieka od funduszy
And?
A large hedge fund's 15 billion, he's 165 billion.
hedgingowych. Największy fundusz ma 15 miliardów, a on 169 miliardów.
You need a $5 billion net worth and 100 million to talk to him.
Musisz mieć majątek ponad 5
Yep.
I got him to share with me. They put him on TV.
miliardów, żebyś mógł z nim w ogóle rozmawiać.
They say, what do we do? Is the end coming?
W telewizji pytają, co robić, czy zbliża się koniec?
Because it's a correction.
Nie, to korekta.
He said, go read Tony Robbins' book. I explained the theory and how I made
Poczytajcie sobie książkę Tony'ego Robbinsa,
Did you sell
85%
wyjaśniam tam, jak się zarabia.
some copies there?
of
I co, sprzedałeś coś?
<laughs>
No, szły jak ciepłe
<laughs>
You're like, yes.
bułeczki.
But I got him to give me the answer because I made money 85% of the time in 75 years.
Ale on mi podał odpowiedź, bo zarobił w 85% przypadków w ciągu 75 lat.
But here's what you need to know. 80% of those corrections never become a bear market.
Ale co ważne, 80% tych korekt nie przechodzi w rynek niedźwiedzia.
They all correct back, just like last year.
Wszystkie się odbijają, jak w zeszłym roku, ale jeśli wtedy sprzedałeś, to straciłeś.
But if you sold, you lose. Of course. But then let's look at the crash.
A teraz spójrzmy na krach.
Crashes happen every 5 years on average.
Krach się zdarza średnio co 5 lat, a od 8 nie mieliśmy żadnego, dlatego nas czeka.
We've gone 8 without one. That's why I let you from one. And you're right to be somewhat prepared.
Ale kiedy się przygotowujesz, pojawiają się możliwości, bo każdy rynek spadkowy trwa średnio rok.
But while you're preparing, there's opportunity that's happening because, first of all, every bear market lasts on average a year, goes down 33%, but you don't lose 33 unless you sell it.
Spada o 33%, ale nie stracisz na tym, jeśli nie sprzedasz. Dlatego ludzie,
And here's the one thing I want
That's right.
posłuchajcie.
people to hear. In 2 centuries of American business, every single bear market was followed by a bull market.
Przez 200 lat amerykańskiego biznesu po każdym okresie spadkowym przychodził wzrost.
So you remember 2008, people lost 50%.
W 2008 ludzie stracili
They
This is
50%, a w zeszłym roku zyskali
went up 69% the next 12
where
69%.
months.
Buffett wins.
He always talks about
Bo co robi Buffett? To świetny pomysł, mocno w to wierzę.
Buffett is so, it's such a great concept. I believe in it so much, which is, unless you're betting on America disappearing, you will win.
O ile nie stawiasz na to, że Ameryka zniknie, to wygrasz.
for
I
That's it.
centuries.
tyle.
That's it.
And we're
Zacznie rosnąć.
That's the punchline.
gonna keep growing. And by the way, every month on average, we have a new high.
Co miesiąc średnio mamy nowy szczyt. Widzisz szczyt i mówisz, Boże, zacznie się krach.
So when you hear it's high, oh my God, it's gonna crash, it's high. But let me give you one more, because this is the timing.
Ale tu jeszcze jedna rzecz.
This will maybe the payoff for you.
Bo co się opłaca? Ja właśnie byłem na konferencji JP Morgan o alternatywnym inwestowaniu.
Payoff is, I just did the JP Morgan Alternative Investments Conference in Miami.
Trzeba być miliarderem, żeby wziąć w niej udział.
You have to be a billionaire to attend.
Musisz udowodnić swój majątek netto.
You have to prove it with your net worth. There's 400 people there.
Tylko 400 osób tam było.
It's an amazing room.
Niesamowita grupa.
JP Morgan did a 20-year study, and Schwab did one also separate.
JP Morgan zrobił 20-letnie badania i Schwab też to zrobił oddzielnie.
They found in the last 20 years, the S&P 500 gave you an 8.2% return.
Odkryli, że przez ostatnie 20 lat S&P 500 dało zwrot 8,2% Czyli podwajałeś pieniądze co 9 lat, fajnie.
So you're doubling your money every 9 years. Pretty cool thing. But what they found was if you were out of the market on the 10 best trading days in 20 years, instead of 8.2, you have 4.5, almost half as much money.
Ale co odkryli? Jeśli byłeś poza rynkiem przez 10 najlepszych dni w ciągu tych 20 lat, to zamiast 8,2 zarabiałeś 4,5, niemal połowę mniej.
If you miss the top 20 days, trading days in 20 years, one day a year, you're trying to be the right timing, you got a 2% return.
Jeśli opuściłeś 20 najlepszych dni w ciągu tych 20 lat, czyli przez jeden dzień w roku, to mówię do ludzi, którzy czekają na właściwy moment,
Makes a
You might as well have been bought.
zarabiałeś 2%.
ton of sense.
Jeśli ominąłeś 30 najlepszych dni,
If you miss the top 30 days, you lose money
Makes a ton of sense.
traciłeś pieniądze. W ciągu 20 lat.
in 20 years.
Makes sense.
Więc najgłupsze, co można zrobić, to wyjść z rynku.
So the most difficult, the dumbest thing you can do is be out of the market. Not you, just period.
No, I get it.
Rozumiem.
I'm plenty in
Because you could be in the market,
Ja gram na rynku, bo wierzę w
the market
plenty of market,
niego.
because I believe in it.
and then also being prepared like you're doing.
So Tony, listen, first of all, one of my favorite things about you from afar, we get to hang once in a blue moon, random calls here and there, but from afar, you know what I love about you?
Tony, posłuchaj, co ja u ciebie lubię, bo widujemy się raz na jakiś czas, ale tak z dystansu patrząc, ja widzę, ile ty się nabiegasz.
You fucking hustle. Like, I feel like the book came out today, you're freaking everywhere, doing your thing, that's what you're good at.
Bo dzisiaj wyszła książka i ty jesteś wszędzie. Robisz swoje, bo w tym jesteś dobry.
We have a very large audience of, like, you're good, I know what you're doing, but here we have a real awesome opportunity because I think we're gonna go deep in a narrow field.
Mamy tu bardzo dużą widownię. Ja wiem, że ty jesteś dobry w tym, co robisz, ale tu mamy naprawdę dobrą okazję, bo myślę, że zejdziemy głęboko w wąskim obszarze.
Yeah. So the majority of these people, I don't think are looking at the stock market.
Większość z tych ludzi pewnie nie obserwuje giełdy.
I even look at the characters here.
Spójrz na tych tutaj, oni myślą o giełdzie zupełnie inaczej.
The way they think of, the way they're thinking about the stock market, so different. In a world where you might not have cash and where you might have debt, or if you're not even in debt, you just don't have a lot of cash.
W świecie, w którym możesz nie mieć wolnej gotówki, a może nawet masz długi, albo po prostu nie masz większej kasy.
Talk to me about somebody sitting with $10,000, which, by the way, for high percentages is still a ton.
Powiedz mi, co ma zrobić ktoś, kto ma powiedzmy 10 tysięcy, ale dla wielu to i tak jest duża kasa.
Correct. But is there anything that, if they have $1,500, should they be out of the market?
Jeśli ktoś ma 15 tysięcy, to czy nie powinien wyjść z rynku?
Like, what do they, like, I know we're going very, very, very micro here, but I actually want to bring value.
Wiem, że idziemy tu w bardzo mikroskalę, ale chcę dać ludziom wartość. Dla mnie najbardziej się opłaca, kiedy daję ludziom dużą wartość.
My payoff is actually bringing value to everybody watching. Go ahead.
I'm looking for the same thing. I give an example in the book here.
Rozumiem i podaję tu w książce taki przykład.
And I'm gonna take a phone call. Get ready for phone calls. Chris, you ready?
Dajcie mi jakiś telefon. Mamy kogoś na linii?
All right.
So forget just the $10,000. What matters is the system you put in place.
Zapomnijmy o 10 tysiącach. Ważne, żeby mieć system.
The shit you do randomly every now and then because you got money is not going to help you much, right?
Jeśli zaczniesz coś robić przypadkowo, bo akurat masz pieniądze, to ci i tak nic nie da, prawda?
So
Especially if it's a fucking fat whip or a watch.
Szczególnie jeśli to będzie jakiś ohydny, tłusty zegarek.
<laughs> the number one most important financial decision for everyone watching, everyone in this room, really, we all know you got to become an owner instead of somebody that is constantly, utilizing products.
Najważniejsza finansowa decyzja dla wszystkich widzów tutaj i wszystkich na sali. Musisz zostać właścicielem, zamiast kimś, kto tylko wykorzystuje produkty.
In other words, if you have an iPhone and you don't own Apple, what's wrong?
Jeśli masz iPhone'a, ale nie masz akcji Apple'a, to jesteś konsumentem, a nie właścicielem.
You're a consumer, you're not an owner. You got to become an owner. How do you do it?
Trzeba być właścicielem. Jak to zrobić?
Every person in this room has got, regardless whether you think you have the money or not, to make the most important financial decision, which says to be an owner, I have to take a percentage of my income and no matter what, off the top, automate it so I don't see it, put that in an investment account.
Każdy na tej sali musi, nieważne czy ma pieniądze, czy nie, podjąć najważniejszą decyzję finansową. Aby być właścicielem. Muszą wziąć procent moich przychodów i nieważne co się dzieje, z góry automatycznie, żebym tego nie widział, wpłacić to na konto inwestycyjne.
Now, what's the number?
Jaka to ma być cyfra?
You might say, I can't, Tony, I'm starting my business, I'm strapped.
Nie mogę, Tony, bo uruchamiam biznes, mam nóż na gardle.
I tell all business owners an example of a gentleman, true story, Theodore Johnson, 1950s, works for UPS.
Zawsze podaję tu przykład, prawdziwa historia. Theodore Johnson, lata 50. Pracuje w UPS, nie zarabia nigdy więcej niż 15 tysięcy rocznie.
Guy never makes more than $14,000 in a year. He retires with $71 million.
Przechodzi na emeryturę mając 71 milionów.
He gives away $35 million while he's still alive.
30 milionów rozdaje jeszcze za życia. Jak to możliwe?
How is that possible? A friend of his did what we're teaching, comes to him and says, I'm going to make you rich.
Zrobił to, czego uczymy. Jego znajomy przyszedł i mówi, zrobię z ciebie bogacza, ale ja cienko przędę. Zrobię z ciebie bogacza, narzucając ci 20% podatek.
I'm not rich. I make 14 grand a year, right? He said, I'll make you rich and I'm going to put 20% tax on you.
No co ty, nie starcza mi na rachunki.
He goes, what are you talking about?
Posłuchaj, mówi.
I can't pay my bills as it is. He said, listen, if the government gave you an additional 20% tax, you'd bitch, you'd yell, you'd scream, and you'd pay it because you have to, and your brain adjusts.
Gdyby urząd skarbowy zażądał od ciebie dodatkowych 20% podatków, to byś wierzgał i wrzeszczał, ale byś zapłacił, bo byś musiał.
But that money goes in this investment account.
A te pieniądze pójdą na konto inwestycyjne.
The compounding of that account made him $70 million, and he made him 14 million.
Procent składany na tym koncie dał mu 71 milionów.
Andy, do you have Facebook stock?
Andy, masz akcję Facebooka? Bo w kółko o tym gadamy.
Because of all the chatter we always have in here?
Like, that's the punchline, right?
My wiemy, bo żyjemy w tym świecie.
Like, we know because we live in this world the last 3 years.
Ja tu wrzeszczę na wszystkich i Andy wam to powie, bo my wiemy, że Facebook jest niedoszacowany.
I've been yelling, and Andy will tell you, not yet, just buy, we know Facebook's underpriced. Like, that's even narrow.
But here's what you got to be careful.
Ale musisz uważać na jedno.
And this is something Ray Dalio taught me when I was 19 on my face in Europe.
Nauczył mnie tego Ray Dalio i aż mnie z nóg ścięło.
He said, Tony, I don't care what it is you know.
Tony, nie obchodzi mnie, co wiesz.
You're going to invest in what you know because you have certainty,
Zainwestujesz w to, co znasz, bo
Of course.
right?
masz pewność. Oczywiście, to, co znasz, spadnie o co najmniej 50% w ciągu
Whatever you know is going to drop 50 to 70% sometime in your life. And he said, if
That's right.
twojego życia, dlatego liczy się
it's later in life, you can
Which is why diversity
dywersyfikacja.
that's why the diversification matters.
matters, yes.
But let me give you the
Ale
But let's talk about that for a minute.
guys here watching. Yes.
porozmawiajmy o tym przez chwilę.
And Ray's right.
Ray ma rację, nie ma się co spierać.
Like, that's just non-debatable.
Totally not.
That's data.
Ciekawe jest,
It is interesting to see where,
So you don't want to, what I'm saying is you don't want to just own Facebook.
nie możesz mieć tylko Facebooka,
You want to
of course not.
trzeba mieć przekrój.
be, you've got to have across the board because you say, I
Ale ja chcę mieć najlepsze, chcę mieć Facebooka.
But there is
want to have the best one. I want to have Facebook. I want to have Apple.
Wiesz, jest takie przekonanie, że jeśli rzeczywiście znasz się na jakimś
an interesting debate that if you're actually knowledgeable about a sector
Yes.
sektorze i posyłasz tylko 2-3 tysiące rocznie do pracy, to jest to ciekawe.
and you're only putting $2,000 to $4,000 a year to work, that's an interesting debate. And by the way, Netflix and
It's an interesting debate. And by the way, when you're this young,
Wiesz co, możesz się też bardziej
Amazon, yeah.
you can also be more heavily oriented stocks.
nastawić na akcje, przyjmiesz więcej strat, bo masz więcej czasu.
You can take more losses because you have more time. But think of it this way.
Ale wróćmy do składania, bo to prosty przykład.
Just go back to compounding as a simple example. Guy in here, I talked about the book, 19 years old, dad convinces him to save $300 a month, $4,000 a year.
Piszę tu o chłopaku, który miał 19 lat, tata przekonał go, żeby odkładał po $300 miesięcznie, 4000 rocznie, więc to jest w zasięgu każdego, kto nas słucha dzisiaj.
So it's within the range of anybody here you're talking about, right? Guy starts at 19, stops doing it at 28.
Zaczął, jak miał 19, przestał, jak miał 28, zebrał 35 tysięcy.
He only puts in 35 grand. He puts it in the market.
Wrzucił je na rynek, dostał tam 10% w ciągu 30 lat, ale powiedzmy ostrożniej, że 8, czyli 20 lat po 8%.
And the market's grown 10% over 30 years, but let's use 8% to be more conservative. Last 20 years has been more 8%. At 8%, that'll grow to 941,000 without another dime.
To by doszło do 941 tysięcy, miałby milion dolców
He'll have $1 million off of $50,000.
You're preaching.
bez 50 tysięcy.
But on the other hand, his best friend waits till he's 29.
To już kazanie jest. Z drugiej strony jego najlepszy kumpel czeka, ma 29 lat i robi to samo, ale inwestuje do 65 roku życia, wpłaca prawie 100
He does the same thing, but he has to keep investing to 65. He puts in almost 980 grand. He doesn't get the million bucks.
Yeah, the math is the
tysięcy i nie wyjmuje
You got to get in.
math.
miliona. To matematyka.
You got to get in.
All right, you got something?
Masz coś?
Go ahead.
To dawaj.
So <laughs> you're inspired up?
By the way, I want to tell everybody,
To działa.
It's gonna work.
by the way, I want to tell you guys,
To działa.
You're gonna remember this interview your whole
by the way,
Nigdy nie zapomnisz tego wywiadu, co?
life.
I want to tell you, by the way, for everybody watching, this book, my last book, I donated 100% of the profits, 5 million bucks.
Chcę powiedzieć, że z ostatniej książki 100% zysku, czyli 5 dolców, i to samo robimy z tą.
I'm doing the same thing with this one. We fed 100 million people between my donation and the additional donations I made in 2015, 100 million people last year through my partnership Feeding America.
Nakarmiliśmy 100 milionów ludzi poprzez te dotacje i jeszcze dodatkowe z 2015 100 milionów w zeszłym roku przez Feeding America, 100% z tej też na to idzie.
We're going to 100 million people, 100% of this goes to that. We're going to feed a billion people over the next 7 years, to give you an idea.
Nakarmimy miliard osób w ciągu 7 lat.
It's pretty cool.
Fajny pomysł. Wszystko z tej książki.
It's pretty cool. And it's all coming from the book.
Ale energia, ale rozmowa, to dopiero pierwsze 10 minut tego materiału. Ja tylko Ci podpowiem, że książka Tony'ego Robbinsa jest po polsku dostępna, my ją wydaliśmy jako osmpower specjalnie dla Ciebie. W linku poniżej masz książkę i wracamy do oglądania drugiej części.
While Chris is trying to figure out how to dial a phone, talk to me real quick about the Netflix documentary impact.
Chris próbuje tu rozgryźć, jak się obsługuje telefon. Powiedz mi krótko, jaki efekt dał dokument z Netflixa?
I try to trade culture and attention.
Starałem się tu poruszyć grupę i uwagę.
Yeah.
I could taste it in the ecosystem.
Czułem ten smak w ekosystemie, masz markę znaną od dziesięcioleci.
You've been a known brand for decades. What was the impact of that documentary?
Jaki efekt dał ten dokument?
Huge. It's huge because it's taken, I decided to put it on Netflix because it immediately put me in 172 countries and they translated it for all those languages.
Wielki. Pokazałem go w Netflixie, bo natychmiast wstawili to do 172 krajów, przetłumaczyli to na te wszystkie języki, więc poziom
Huge. So the level of
Global.
dystrybucji jest wielki.
distribution, and it's free. You're already there. People are already on Netflix and they got 5 stars and it took off like crazy.
Jesteś już tam, film dostał 5 gwiazdek i wystrzelił jak szalony, więc podchodzą do mnie teraz młodziaki,
So to concentrate, I went to the fight Diaz versus,
Uh-huh.
normalnie by mnie nie znali.
Here we go.
I went to the UFC fight and it was like all these young guys come Up to me that normally wouldn't
We'll pick it up after. Yep.
Oh,
know, that are like out of their mind.
This is Gary Vaynerchuk, and you're on the Ask Gary Vee show with Tony Robbins.
Mówi Gary Vaynerchuk z programu Ask Gary Vee z Tonym Robbinsem.
What's your name, and are you excited?
Jak się nazywasz i czy jesteś podniecony? O, w mordę, tak!
holy shit. Yes. I'm so excited. I'm a huge fan of both of you guys.
Jestem wielkim fanem was obu, to absolutnie niesamowite.
This is absolutely incredible. My name is Brandon Dendis, and I'm coming from Denver, Colorado.
Nazywam się Brandy Dandis, dzwonię z Denver w Colorado.
Love it, man. What's your question?
Jakie masz pytanie, bracie?
So it's a little bit off topic.
Trochę nie na temat.
I know you guys are talking about
That's okay.
Dostosujemy się.
We adjust.
the market right now,
We can handle it.
Dostosujemy się.
but both of you are huge advocates for gratitude, and that kind of
Obaj mocno popieracie wdzięczność, tego typu podejście do energii, traktowanie wszystkich, szczególnie w obszarze mediów społecznościowych.
delivers your energy and how you guys interact with everyone, especially you, Gary, on social media and stuff like that.
The world.
So my question for you is, like, how do you become so
Więc mam pytanie, jak się stać tak bardzo
Grateful.
grateful? Yeah, exactly.
wdzięcznym? Tak, dokładnie.
To have this energy, especially from Tony's position of just like, I dove into your documentary on Netflix, and that was actually the first time I was exposed to you.
Dawać tyle energii, szczególnie dotyczy to Tony'ego. Widziałem taki dokument na Netflixie, tam pierwszy raz cię widziałem. Choć właściwie mój ojciec, który ma niezależną agencję w Connecticut, duże sukcesy, mówił, jak wielką byłeś dla niego inspiracją,
Actually, my father, who owns an independent agency in Connecticut, very successful, quoted you as a huge inspiration. So I kind of dove into your content and fell into <laughs> kind of your hands and your guidance.
więc czuję trochę twoje przewodnictwo, twoją rękę.
So, but I
They're big ass hands too, by the way.
A ręce ma wielkie, mówię wam, Jezu.
Jesus. Well, listen, thank you for the question, Tony.
Pytanie brzmiało, jak wywołać wdzięczność, tak?
So the question is, how do you create the gratitude? I'm not quite
Bo nie
Yeah,
clear on the
jestem
how do you,
question.
pewien?
well, so how do you become
go ahead.
Tak, jak się stajesz aż tak wdzięczny i z tego powodu twoje życie tak później wygląda?
so grateful, and because of that, you live a life?
Yeah, I get it.
I think this is a great first question, Brett.
Myślę, że to świetne pierwsze pytanie.
Thank you so much, because I actually think he nailed it, which is, I actually think he's right.
Dziękuję ci bardzo. On trafił w sedno. Myślę, że ma rację.
Like in what I see in you and from others, like gratitude, it's incredible what gratitude does.
Z tego, co widzę u ciebie i u innych, to niesamowite, co wdzięczność potrafi stworzyć.
Well, the two things that mess everybody up are anger and fear.
Dwie rzeczy, które wszystkim mieszają, to gniew i strach.
When you let them dominate you, you're in trouble.
Jak cię zdominują, masz kłopoty.
And you can't be angry and grateful <laughs> simultaneously.
Nie możesz być zły i wdzięczny jednocześnie.
It's the antidote. It's the only antidote that really works.
To jest antidotum, jedyne i naprawdę działa.
And you can't be fearful and grateful simultaneously.
I nie możesz także się bać i czuć wdzięczności.
So for me to answer this question, I don't hope I'm going to be grateful.
Moja odpowiedź na to pytanie, ja mam na to system, jak wszyscy.
I have a system like anything in life.
Jeśli masz być pilotem, musisz umieć latać, ale i tak masz checklistę, prawda?
If you're a great pilot, you know how to fly a jet, you still have a checklist.
Jeśli ją pominiesz, konsekwencje są zbyt poważne.
Because if you miss the checklist, the consequences are too big. So I'm not a big meditator.
Więc ja dużo medytuję, ale aktywnie, fizycznie, na powietrzu, czasem na scenie, ale kilka lat temu zacząłem coś, co nazywam gruntowaniem.
My meditations have been active. It's been physical. It's been in nature. It's been ripping things open. It's being on stage. But I started a few years ago doing what I call priming. And what priming is, is most people think their thoughts are their thoughts, when really your thoughts have been primed by the environment.
Większość osób sądzi, że ich myśli są ich, a tak naprawdę myśli uruchamia nasze środowisko.
That's why you want to create the environments like you create and I create, because it makes you be your best.
Dlatego dobrze jest tworzyć sobie środowisko, tak jak tworzysz je ty i ja.
But specifically, there was a study where they took a group of actors, they had them go out to 200 people, and the only thing different, they walked up to each person, and the only difference was they held a cup of coffee.
Było takie badanie, gdzie wzięto grupę aktorów, którzy rozmawiali z 200 osobami. Podchodzili do każdej z nich i różnica polegała tylko na tym, że trzymali w ręce kubek z kawą.
They'd walk up to you, a stranger, and go, would you hold this for a second?
Podchodzili do obcej osoby i mówili: potrzymaj na chwilę, i patrzyli w dół, żebyś nie mógł odpowiedzieć tak ani nie.
They'd look down so you can't say yes or no, and you'd end up taking it. They get their phone, they adjust it, they take it back, say thank you.
Więc trzymałeś kubek, a oni brali telefon, coś przyciskali i zabierali kubek.
That's the whole thing. Same facial expression for every person.
Dziękuję, to wszystko. Ten sam wyraz twarzy przy każdej osobie.
Only difference, half got an iced coffee, the other got hot coffee.
Jedyna różnica, połowa miała kawę mrożoną, druga gorącą. Mija 30 minut.
Now, 30 minutes go by.
Wyrusza asystent badaczy i podchodzi do tych samych osób, mówiąc: jeśli poświęcisz nam 2 minuty, damy ci $20.
They send out an assistant, a research assistant with a clipboard, and they come up to these same individuals and say, if you give us 2 minutes of your time, we'll give you $20. Will you just read these 3 paragraphs and tell us what you think of this character?
Przeczytaj proszę te 3 akapity i powiedz nam, co myślisz o tej postaci.
A couple questions.
Kilka pytań.
They read the 3 paragraphs and they say, what do you think of the main character in this little story?
Człowiek czyta te akapity i pytają go, co sądzisz na temat głównego bohatera?
81% that were given iced coffee say the person is cold and uncaring.
81% tych, którzy trzymali kawę mrożoną, powiedziało, że ten człowiek jest zimny i nieczuły.
80%, a 1% variance of those with a hot coffee said the person is warm and connected and caring, with nothing else but coffee 30 minutes earlier, ice cold.
80%, o 1% mniej tych, którzy trzymali gorącą kawę, powiedziało, że ta osoba jest ciepła, życzliwa i miła. Nie było żadnej różnicy poza kawą, którą dostali na chwilę 30 minut wcześniej.
I could tell you 50 of these. So what I do is I get up every morning and I make a radical change in my state, and I have a simple deal with myself.
Mógłbym opowiedzieć 50 takich historii, dlatego co rano budzę się i wprowadzam radykalną zmianę swojego stanu.
I prime for 10 minutes every day. Because if you don't have 10 minutes, you don't have a life.
Codziennie przez 10 minut robię sobie gruntowanie.
There's no excuse.
Jeśli nie masz 10 minut dla siebie, to znaczy, że nie masz życia.
So I come in, I do this radical breathing change, these 3 sets of 30 breaths, and I bring the air in and explode it out my nose because, I'm sure you know from Eastern philosophy, the breath is like the string on a kite.
Zaczynam, robię radykalną zmianę oddychania, 3 razy po 30 oddechów, gdzie wciągam powietrze, które eksploduje mi przez nos, bo we wschodniej filozofii oddech jest jak sznurek przy latawcu.
The mind is the kite.
Umysł to latawiec, nie możesz go zmienić, więc robię takie radykalne oddychanie.
You can change the mind through breath. So I do this radical breathing. It takes a minute.
To trwa minutę, a potem przez 3 minuty robię 3 proste rzeczy.
Then I do 3 things for 3 minutes, really simple. I say 3 minutes, I focus on 3 specific individual things that I'm grateful for, but I don't think about it intellectually.
Przez każdą z tych 3 minut myślę o czymś, za co jestem wdzięczny, ale myślę nie intelektualnie, tylko wchodzę w daną chwilę,
I step into the moment,
Yep.
przypominam sobie
remember it, feel it, and
Yep.
emocjonalnie.
so what it does is it activates it not as a
Yep.
Potem robię 3 minuty modlitw i błogosławieństw, zaczynając od rodziny, idąc dalej przez klientów, przyjaciół, a potem robię 3 minuty dla rozwoju.
thought, but as a biochemistry. Then I do 3 minutes of prayer and blessings, starting with my family and moving out to everybody, clients, friends, people I meet. And then I do 3 minutes on what I call 3 to Thrive, where I focus on 3 important outcomes that I have that I want to accomplish.
Mam 3 ważne dla siebie wyniki i nie myślę, że osiągam jeden, tylko widzę je i czuję wdzięczność.
But I don't think about one accomplish it. I see it, I feel it, I experience it done, I feel grateful.
Robię to przez 15 minut czy dłużej, bo
That's
I often go
to bardzo
your move.
I actually go 15 or 20 minutes very often because it feels so good.
miłe uczucie. Ale najważniejsze, że masz już położony grunt, jesteś
But what's happened is now you're primed. You're
Yep.
uruchomiony, możesz być w życiowej formie.
not hoping you're in prime time. You are in prime time. And to me, that's how I do it.
Kiedy już siebie uruchomisz w ten sposób, cały dzień dostrzegasz coś, za co można być wdzięcznym.
And once you prime yourself, you start noticing things to be grateful for all the time. And when I asked Sir John Templeton, the first billionaire investor, international investor in the whole world, started with nothing, built to that.
Kiedyś zapytałem Sir Johna Appletona, pierwszego inwestora miliardera na świecie. Zaczynał z niczym, a osiągnął aż tyle.
I asked him, I said, what's the secret to wealth?
Spytałem go o sekret bogactwa.
I'll never forget. He looked at me and smiled.
Uśmiechnął się: Tony, to czego uczysz?
He said, Tony, it's what you teach. I said, well, I teach a lot of things.
No uczę wielu rzeczy, o którą chodzi?
Which thing? And he goes, attitude.
O wdzięczność.
So absolutely.
He goes, you and I, how many billionaires do you and I know that are miserable human beings and they're so unhappy?
Wiesz, ilu znam miliarderów, którzy są bardzo nieszczęśliwi? Są biedni. Jeśli masz miliard dolarów, ale cały czas jesteś smutny, zły i sfrustrowany, to tak wygląda całe twoje życie.
He said, they're poor. And if you've got $1 billion, but you're frustrated and angry and sad all the time, your life is frustrating and sad.
Ilu ludzi nie ma nic, ale jest wdzięczne za rodzinę, zdrowie.
How many people don't have nothing, but they're grateful for their family or for their health, and they're there?
Na tym polega ta gra.
So that is the game. It really is.
To me, it comes down to its cousin, which is perspective.
Dla mnie to się sprowadza do jej kuzynki, czyli perspektywy.
Yes.
So I do something very similar.
Dlatego robię coś bardzo podobnego.
Every single day, I make pretend that my mother, dad, sister, brother, wife, or children are killed.
Każdego dnia udaję, że moja mama, tata, siostra, brat, żona czy dzieci zostają zamordowani.
Now, I know this is a different version of it.
Ja wiem, że to inna wersja, ale nie spodziewałeś się, co?
I know, <laughs> you didn't expect that one? I <laughs>
I love you, crazy son of a
Uwielbiam cię, wariacie.
know it's a little different.
Ja wiem, że to jest trochę inne.
They get stabbed in the eye, and then they take out the the groin.
Zostają ugodzeni w oko, a potem wyrywają im.
It's sometimes even in detail, but I will tell you, it's very fleeting.
Tak, tak, czasem nawet w szczegółach, ale powiem ci, że to jest bardzo przelotne.
That'll make you grateful for them still
It usually happens within the 20,
Ale mówię
being here.
but I promise you, I know it's a little left field.
ci, ja wiem, że to jest trochę z lewej strony, ale to obłęd, ile takie spojrzenie mi daje.
It's insane what that perspective does for me. Nothing, and I
I ja
Well, it's
feel it,
to czuję,
contrast.
and I feel it, and I
czuję to duszą.
Contrast works.
feel it in my soul.
And
Contrast works.
Wtedy wszystkie złe rzeczy, i na pewno w twoim biznesie jest tak samo.
it just makes every bad thing, and by the way, and I'm sure for your business, when you're the last line of defense, you know how they say occupation on the doctor form?
Kiedy to ty jesteś ostatnią linią obrony, wiesz, ostatnio kiedyś wypełniałem w jakimś formularzu pole zawód i wpisałem strażak, bo uważam, że tym zarabiam na życie.
The last time I filled it out, I said firefighter. Because that's what I think I do for a living. Like, it's just problems. Like when I get done with this interview, I'm gonna look at my phone, 7 problems, 7 fires to put out.
Same problemy, prawda? Skończymy rozmawiać, spojrzę w telefon, a tam 7 problemów, 7 pożarów do ugaszenia.
Like, that's what I do. For me, it's perspective.
Dla mnie to kwestia spojrzenia.
Like, I don't understand how people don't get that there's 7+ billion people, that there's so many people that have it worse than you.
Ja nie rozumiem, jak ludzie mogą nie rozumieć, że jest ponad 7 miliardów osób i bardzo wielu z nich jest o wiele gorzej niż tobie.
And look, if you live in this country, I meet 100 million people a year, I care.
Jeśli mieszkasz w tym kraju, tu zaczynam się wydzierać na ludzi, bo mi zależy.
But if you live in poverty in this country, you're the 1%.
Ale jeśli żyjesz w biedzie w tym kraju, to i tak jesteś zamożny.
You're not the 99.
I know.
Two-thirds of the planet lives on $2.50 a day, $900 a year.
2/3 świata żyje za 2,5 dolara dziennie, 900 dolarów rocznie.
If you're making 18,000 a year, I don't want you to make 18,000, but you got to start with gratitude that you're one of the richest humans on earth.
Jeśli zarabiasz 18 tysięcy, to nie chcę, żebyś tylko tyle zarabiał, ale zacznij od wdzięczności. Jesteś jednym z najbogatszych ludzi na tym świecie.
It doesn't feel like it, but you are.
Spokojnie, to jeszcze nie koniec. Mamy dla Ciebie drugą część tej rozmowy, w której Gary Vaynerchuk i sam Tony Robbins odpowiadają na pytania ludzi, którzy live dzwonili do nich do tego programu. To nagranie będzie dostępne już jutro, a Ty pamiętaj, że możesz sobie zgarnąć książkę Robbinsa i Vaynerchuka po polsku w linku poniżej. Dzięki za Twój czas. Do zobaczenia w drugiej części tego super turbo energetycznego wywiadu Gary'ego Vee z Robbinsem.